Twe drzwi niech będą gościnne, gdy je otworzę znienacka, a potem zamrą i ścichną i oto stanie się schadzka. Twe ręce niech będą dobre i niechaj mi się nie bronią, gdy zechcę po nich przepełznąć gorącą, łachknącą dłonią. Twe usta niech nic nie mówią, dla pieszczot rozwarte czujnie, bym je milczeniem dwojakim mógł oszołomić podwójnie. I nic ci nigdy nie powiem w nienasyceniu maglinie, i niech twe ciało powolne z daleka ode mnie stygnie. Twe drzwi niech będą mi wierne, gdy je odejściem zasmucę. Choć nic ci nigdy nie powiem i nigdy już nie powrócę.